Redaktor Polsatu dokonał absolutnego rozjazdu uśmiechniętego warszawiaka. Ukazał pogardę lewicowców wobec obywateli. Zgadzasz się z redaktorem?
Niemcy łapią wewnątrz Niemiec migranta, nie ma on dokumentów, pytają się go, skąd jesteś i tak dalej, potem wbijają mu potem, że przyszedł z Polski, na oko wbijają mu wiek i mamy obowiązek to przyjąć. To jest okej?
To zachęcam do zmiany prawa unijnego, a nie mówienia teraz, że jest to jakiś niemiecki skandal.
Ale panie drogi gościu, kto to prawo może zmienić? Pan może zmienić? Ja mogę zmienić?
Państwa unijne, rządy unijne, jakby traktaty.
No to wymyślili pakt migracyjny, żeby do Polski przybywało więcej migrantów, żeby zluzować im problem.
Zachęcam. I nie, czu, I nie czuję problemu, bo płacą i płacili do nas bardzo dużo pieniędzy i mówienie tego w ten sposób jest...
Nie czuję problemu, bo co, bo nie zrozumiałem?
Bo płacono na Polskę w funduszach strukturalnych ogromne ilości pieniędzy i umowa była taka: otwieramy rynek, dostajemy pieniądze, dopłaty do rolników, polskich rolników, bardzo dużo pieniędzy, a prawo graniczne była tak.
Czyli w zamian za to, że nam dopłacali do rolników i że zapłacili w Funduszu Spójności, teraz mamy obowiązek przyjmować migrantów, tak?
Nie w zamian, to jest chyba normalna umowa.
A pan to powiedział.
Jaka... Tak, to jest normalna umowa, bo takie były traktaty.
A, ale tego nie było w umowie, kiedy wchodziliśmy do Unii.
Nie no, w ogóle nie było, że prawo, które mówi o azylu na granicy, w której się przekracza, nie było. To jest nie, to się nie zdarzyło, nie ma tego.
Ale drogi gościu, oglądają teraz pana ludzie, oglądają i myślą, jest pan przedstawicielem elit warszawskich i mówi pan tym, tak, jest pan, jest pan, jest pan.
Oglądają, to świetnie. Pana też. Nie koniecznie. Pochodzę z Wrocławia, pozdrawiam.
I mówią, myślą sobie w ten sposób, ale pan jest oderwany od rzeczywistości, bo mówi pan, ale to nie są biedni ludzie, to są pana współobywatele.
Ale co mnie obchodzi, co biedni ludzie myślą? Biedni w sensie, oj, okej, głosują, głosują, głos, ale nie biedni majątkowo.
Nie może pan tak mówić na ludzi, że są biednymi ludźmi, drogi doktorze, bo to jest pogarda dla tych ludzi.
Jaka pogarda.
Pogarda, to nie są biedni ludzie.
Ale nie mówię o biedzie, nie mówię o żadnym majątku.
To są z pana współobywatele. Nie, mówi pan pogardliwie o tych biednych ludziach, którzy nie rozumieją spraw wielkich, tak?
Ale panowie, panie, pan mówi o jakichś problemach, które, nie wiem, mamy oglądane w traktatach, a pójdzie do jakichś ludzi, których ja osobiście tu nie widzę, bo ich nie ma na sali, i mówi pan, że ja pokazuję pogardę.
Są tu na ulicy, jak pan wyjdzie.